Och, przyszłam jak najszybciej mogłam. Wrócę sobie obcasa.
O, dzień dobry. Nazywam się Melinda Wan. Jestem lekarką i... I leczę panią Watson.
Aha, co jej jest? Co jej jest?
Zawaliło się na nią coś ciężkiego, prawdopodobnie przy pracy. To, to bardzo trudny przypadek, jest w śpiączce.
Ach, czemu? Czemu?
Badamy to. Proszę, oto karta pacjentki.
Po co mi to? Nie chcę tego. Idę sobie.
Ach, może ktoś to przeczyta? Eee... Co się dzieje? Gdzie jestem?
Co się pani dzieje? Obudziła się pani!
Na to wygląda. Jak długo spałam? dwanaście godzin była pani w śpiączce. W śpiączce? Ale ja już czuję się totalnie dobrze. Wszystko się zniszczyło. Został tylko jeden but. To w co ja się ubiorę? Zadzwonimy po kogoś.
Przyjściu Lucy z ciuchami.
Och, dzięki za ciuchy.
To za ile wychodzi?
Nie wiem. Po krótkich badaniach zobaczymy, czy nie dostała pani żadnego wstrząsu ani urazu mózgu.
To idę do domu, puszek jest tam biedny sam.
Dobra. Szkoda, nie przy- że nie przyniosło mi szczotki. Oczywiście szczotki do włosów. Szczoteczkę do zębów mam.
Po badaniach.
No i co? Ach, w badaniach wyszło, że ma pani lekki uraz mózgu, ale to nic groźnego. Proszę się tym absolutnie nie martwić. Dobrze, spróbuję. Już wróciłam.
O, to prędko. I jak tam na badaniach?
Lekarka powiedziała, że mam lekki uraz mózgu. Powiedziała też, żebym się nie martwiła. Jakaś głupia, jak mogłabym się tym nie martwić?
Z tym urazem mózgu to przesadziła. To bardzo śmieszne.
No, no nie wiem, czy takie śmieszne. Wiesz, to może być coś poważnego, ale ona nie, nie umie tego powiedzieć.
Proste, jest lekko kopnięta w mózg.
Może miała coś takiego jak ja.
Pewnie ma to od urodzenia, albo miała taki sam wypadek jak ty.
No mówię, mam nadzieję, że ja nie jestem kopnięta w mózg.
Już idę do domu lepiej. Puszek, niestety, ale posikał mi nogę.
Ściągnę te buciory i pójdę poszp- poszperać na strychu trochę.
Och, jaki to straszliwy burdel!
Tutaj nie widziałam. Ja cię kręcę, co to było? Lepiej zostawię tutaj tą śmierdzącą szmatę i pójdę stąd.